Dzień dobry, dzień dobry, cześć wszystkim w nowym roku dwadzieścia dwa. Wczoraj już nie chciałem żadnych relacji wam tutaj wrzucać. Standardowo u mnie imprezowania nie było. Cisza, spokój w domku. Po treningu zimne piwko wypić można było, poleżeć. dwudziesta trzecia już lulu spać. No, wczoraj coś tam sobie też porobiłem. No, a dzisiaj standardowy dzionek. Rozgrzeweczka prawie skończona, zrobione. czterdzieści pięć minut zmęczyć rozgrzeweczki. No i standardowo. A jak tam u was? Leczycie kaca? <laughs> Jeszcze airbike'a dokończyć parę minut, do pięćdziesięciu minut airbike'a zrobić. A i pobawić się troszeczkę, półtorej, dwie godzinki, żeby później się lepiej spało. No i pobawić się ciężarkami ze trzy rundki po pięć minut. Trzy rundki sobie zrobić po pięć minut. Niby to nic nie daje, ale pomału, pomału, systematycznie. Jak ktoś mógł myśleć, że to takie lekkie, to niech sobie weźmie ciężarki dwukilowe, tak jak ja teraz tutaj, tutaj mam, i pomacha sobie pięć minut, minuta przerwy. pięć minut, minuta przerwy i tak trzy cztery rundki, bo ja tyle sobie robię. Potem znowu po takim czymś pięć minut przerwy, no i talerzyk dwudziestkę piątkę, dwudziestkę i cztery pięć rundek kręcenia. piętnaście obrotów w jedną, piętnaście w drugą. Kiedyś to zaprocentuje. Boksera to ze mnie nie będzie nigdy przy takiej masie, ale przyłożyć mogę.
Życzymy wam dużo zdrowia, dużo miłości i dużo, dużo muzyki w sercu.
No i tak bawić się pięć minut. Nie będę przedłużał, bo by nam zabrakło czasu. Ja dalej cisnę. I ostatnia seryjka, czwarta. Już ciężarki wziąłem jedynki, bo dwójkami już, już nie szło robić. Porozbijać te łapy trochę.
Ciężarki skończone. pięć minutek przerwy było. No i teraz kręcenie talerza.
Na koniec będzie taka piosenka.
I jeszcze zostały mi trzy odpocząć, więc miłego wieczorku, miłego odpoczynku i ci, co jeszcze przeciągnęli Sylwester, lecz, leczcie kaca, bo jutro do roboty o siódmej.